Jacek, on wie wszystko. On nie opuści żadnego odcinku.
Czy Jacek lubi oglądać Hotel Paradise?
O Jezu! On uwielbia, on, on, on bardziej to śledzi i bardziej intensywnie, bardziej tak pieczołowicie i systematycznie. Ja przyznam szczerze, chociaż może nie powinnam, czasami mi się zdarzy opuścić jakiś odcinek. A Jacek, on wie wszystko. On nie opuści żadnego odcinku. Bo ja dlatego, ja nigdy nie lubię, ja muszę obejrzeć w telewizji. Jakoś ja jestem człowiek starej daty. Dla mnie program obejrzany w telewizji o tej należytej godzinie jakoś bardziej lepiej smakuje. A potem jak mam na tym laptopie, no jakoś nie... Nie przywykłam, a on po prostu nie ma opcji, zawsze musi nadrobić z tym laptopem. E, tak, wszystko jest na bieżąco.
A komentuje stylizację? No dzisiaj to tak średnio te usta takie e, ciemne sobie dowaliłaś.
Nie, to jest taki typowy facet, który nie odróżnia różu od beżu i jakby w kwestiach stylizacji nie. Może bardziej w kwestii merytorycznej coś by mi na coś zwrócił uwagę, ale na pewno nie na y, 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 stronę wizualną.